Cześć, z tej strony ja, witajcie w World of Warships, a przed Wami 9. tier krążownika japońskiego Ibuki. Co tutaj mamy, co nas wyróżnia i czym ten okręt różni się od swojego poprzednika? Dwoma rzeczami. Pierwsza sprawa to, że mamy tutaj znacznie, znacznie dalszy zasięg ostrzału, ale też dłuższe przeładowanie wszystkich dział. Co za tym idzie, okręt ten może być dobrze wykorzystywany do walki na długie dystanse. I druga sprawa, mamy tutaj bardzo fajne torpedy. Jak już trafią, to zadajemy naprawdę kolosalne ilości obrażeń. Dlatego można też nim polować właśnie na takie od wielorybki, jak tam płynie jeden. No i można się oczywiście tymi torpedami całkiem, całkiem nieźle bronić przed wszelkiego rodzaju okrętami, no i straszyć je potwornie. Tutaj 20 tysięcy obrażeń z torpedy i więcej, dlatego jest to na pewno bardzo, bardzo konkretne uderzenie. A sam zasięg tutaj mamy ulepszenia już na tym poziomie do zasięgu dział głównych. Nie, to jest oczywiście stokowy okręt, więc jeszcze nie ma ulepszenia ogólnie do zasięgu. Jak będzie miał, to podejrzewam, że niecałe 20 km ostrzału będziemy mieli, a to już jest, jak wiecie, wartość naprawdę, naprawdę konkretna, która pozwoli nam walczyć z większością pancerników, jakie spotkamy. O ile nie z wszystkimi. No z wszystkimi może nie, tam kilka się znajdzie, co mają trochę dalszy zasięg. Niemniej to już są takie ilości śladowe różnice. No, tutaj ktoś płynie. Zobaczmy. No, standardowo jest tutaj 10, 200 trójek, więc bardzo konkretna siła. Jak trafimy, to taki niszczyciel to zazwyczaj może z niego już nic nie zostać na salwę, możemy go zdjąć. Zobaczmy, co ten koleś tutaj kombinuje, czy da nam szansę w niego strzelić, czy nie. Dobra. Tutaj lubię sobie pływać. No już troszkę, troszkę to poczuł. Lepiej nie dać dla takiego niszczyciela tutaj za bardzo pola manewru, bo te torpedki czym są bliżej, tym dla nas gorzej. To jest okręt dosyć, dosyć długi. Te japońskie krążowniki są dłuższe od krążowników amerykańskich i wolniej obracają wieże niż krążowniki amerykańskie. Dlatego w takiej walce manewrowej mogą wypaść gorzej od amerykańskich. Mają też mniej hitpointsów od amerykańskich krążowników.
The enemy team has taken the lead.
Dlatego różnic trochę jest mimo wszystko. Nie tylko torpedy, bo kaliber jest już ten sam, nie tylko ilość dział, Ale właśnie jeszcze masa, masa detali jest, która w ostatecznym rozrachunku ma wpływ <laughs> właśnie na bitwę. Dobra, na razie sobie tak w miarę ostrożnie pływam. Jest to jedna z pierwszych bitew, dlatego jeszcze do końca tego okrętu nie znam. Mimo że poprzednik był dość podobny. Dobra, strzelimy tutaj trochę torpedek w tego gościa. A nuż coś trafi. Co prawda no to jest bardzo zwrotna bestia, ale czasem się ktoś zagapi i efekt może być zadowalający. Oczywiście nas. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, czy ktoś tu się napatoczy. Tam ktoś jest. Tam jest koleś. Może z nim powalczymy. A to jakiś inny krążownik, więc szanse w miarę wyrównane. No, tu jeszcze ktoś torpedki wali, więc jakiś niszczyciel może tutaj być. Na szczęście tutaj nikt nie trafił. I tutaj jeszcze będziemy mieli ulepszenia do torped, ulepszenia do zasięgu dział, ulepszenia kadłuba, więc ilość hitpointsów tam będzie oscylować w okolicach 38 tysięcy, z tego co pamiętam. No a działka, tak jak mówiłem, około 20 km, więc naprawdę, naprawdę konkret. No i przez to już od razu się nasuwa właśnie styl gry, że bardziej tutaj możemy grać, jeśli jest taka potrzeba, to trzymać właśnie krążowniki czy jakieś tam pancerniki na daleki dystans i ostrzeliwywać z daleka. Oczywiście czym bliżej, tym ten nasz ogień będzie skuteczniejszy i celniejszy. No ale to już wszystko kwestia tego, jak to lubi grać, jak lubi ostrożnie, to ma tutaj pełne pole do popisu. No, mało który krążownik zapewne będzie miał taki zasięg. Tutaj dziesiątka amerykańska ma zasięg 15 km, <laughs> więc mamy o 1/4 dalszy od niego. Możemy go trzymać na naprawdę sporą odległość i starać się trafić. Oczywiście jak będzie dobry i będzie manewrował, to większość ostrzału uniknie, niemniej no może to być trochę denerwujące, że cały czas musi tam manewrować i nic nam nie może zrobić na daleką odległość.
Our team has taken the lead.
Na bliską to podejrzewam, że nas po prostu zmiecie. Z tego względu, że ma, no tutaj jakieś torpedki lecą, z tego względu, że ma bardzo, bardzo szybki czas przeładowania dział. I to taki mały spamujący okręcik jest. W dodatku ma 50 tysięcy hitpointsów, co jest już naprawdę masakrycznie dużą ilością, jak na krążownik. Dlatego no, różnice w krążownikach są spore.
Są spore i styl gry nimi również musi być odmienny. Dobra, zobaczymy ten gościu tutaj. Walniemy jakieś torpedki. Chciał się zatrzymywać, aby miał tutaj na nie właśnie wgląd i żeby go denerwowały. To zawsze będzie gorzej strzelał, albo nie będzie strzelał w ogóle, bo będzie zajęty manewrowaniem. No, teraz zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj poczekamy, się wychyli. Komitet powitalny z torped jest. Dobra. Boom. Zobaczmy, to dosyć ładne. No właśnie, ładnie weszło, 13 tysięcy. Czy w jakąś torpedkę się nadzieje? Zobaczcie, płynie twardo, może coś wejdzie. Tutaj wystarczy, żeby weszła jedna i powinna go zamieść. O, coś tam, coś tam wejdzie, chyba ta wejdzie. Tak. O, konkret i po gościu. No, tak jak mówiłem, te torpedy są strasznie groźne. Po prostu no, zmiatają. 4 torpedy mogą zmieść 90% pancerników, a to już jest naprawdę świetny wynik. Jak dobrze polosuje, to 3 torpedy zniosą większość pancerników, bo zadają 20 parę tysięcy, więc nie 4, a 3 torpedy zniosą prawie wszystko, łącznie z 8 tierem. No, jest to naprawdę broń <laughs> ostatecznej zagłady, można tak powiedzieć. W każdym razie ekstremalnie groźne są. No przez co ten okręt właśnie może nawiązać walkę z pancernikami. Oczywiście jak będą go trzymali na odległość, no to lepiej na tym wyjdą. Torpedy, mimo że mają dosyć spory zasięg, to pewnie większość uniknie pancernik ich. Chyba że właśnie walka sprowadzi się do jakichś troszkę o takich terenów jak tutaj, prawda? Tutaj jak wypłynie jakiś pancernik czy coś takiego, no to ma kiepską sytuację, bo już czas na reakcję jest mniejszy. Z drugiej strony, kurczę, gęsto tutaj. Z drugiej strony my też mamy nieciekawie, bo jak dostaniemy porządną salwę, to od razu po nas. Tam dla pancernika rozwalenie takiego okrętu jak nasz nie stanowi dużego problemu. Jak mamy pecha, to się kończy na jednej salwie, jak mamy szczęście, to no 3 i też nas nie będzie.
Our team has taken the lead.
No chyba że już gramy z kimś naprawdę słabym, co kiepsko celuje. Wtedy szanse nasze ciutkę wzrastają. No niemniej te torpedy trzeba strzelać nimi rozsądnie, bo czas przeładowania jest bardzo długi, kosmicznie długi, dlatego no, nie można nimi spamować.
The enemy team has taken the lead.
Co to, to nie.
Widzicie, okręt dosyć zwrotny, no też nie tak prosto go zatopić z torped. Dalej jest to krążownik, czyli jednostka wypośrodkowana. Nie jest to jakiś ciężki pancernik. No, a pewnie będą też i takie krążowniki, które będą no, dosyć, dosyć kiepsko manewrować. Założę się, że jakaś nacja takie dostanie. Za to pewnie, nie wiem, może będą miały lepszy pancerz albo więcej hitpointsów.
Our team has taken the lead.
No, będzie tutaj pewnie wiele wariacji, no bo czymś się te wszystkie okręty muszą wyróżniać. Gdyby wszystkie były takie same, to nie byłoby sensu je robić, bo tylko dla wyglądu to by się nikomu nie chciało. Dlatego tutaj, o, tu jest ten gościu, dlatego tu twórcy będą pewnie się starali coś z tym zrobić, jakoś to urozmaicić. O, zobaczmy tego gościa, jeszcze jest szansa huknąć. Aj, ładnie skręcił, chyba coś dostanie, tak. Dobra, tu mi kurczę ucieknie.
Our victory is in sight.
O, zobaczmy, czy jeszcze obrócę się boczkiem, coś tam wejdzie? Nie. O, nie, nie weszło. Dobra, tam jest kurczę Nagato, które będzie pomagać. Fatalnie wystrzelone torpedy. Nie opłaca się tak w panice strzelać tymi torpedami. Mógł tutaj na przykład zawrócić i wystrzelić te torpedy właśnie teraz na mnie, jak płynę, po to, że jakbym się wychylił, to od razu bym miał torpedy na swoim kursie i to by mogło mnie rozwalić. Na pewno by było to groźniejsze niż to, co zrobił teraz, że ja płynąłem sobie centralnie na niego, to ciężko tak storpedować okręt. Co prawda da się, ale no nie jak jest się troszkę bardziej oddalonym. No, bitwa się skończyła, więc niestety nie dorwiemy tego gościa, ale zaraz, zaraz pokażę drugą, więc myślę, że też się coś tam będzie ciekawego działo. A tak to tutaj poszło. Zobaczmy. Trochę za szybko się skończyła, niestety. No ale co zrobić? Dobra, to zapraszam na drugą bitewkę. Ok, jesteśmy. No szkoda, że znów ta sama mapa. No ale niestety tutaj na wyższych tierach jest troszkę za małe jeszcze urozmaicenie, jeśli chodzi o mapy. No a wiadomo, będzie ich pewnie coraz więcej. Na to czekamy, bo no te już się troszkę jak tak w kółko cały czas latają. To jest najczęstsza mapa tutaj na tych wyższych tierach. <laughs> Dlatego no na początku mi się nie podobała, ale już tyle razy w nią grałem, <laughs> że zacząłem ją lubić. Widać, za mało razy na początku grałem i tym tkwi problem. Dobra, teraz spróbujmy troszkę sobie tutaj popłynąć. No jak nas rzuca z tej strony, to chcąc nie chcąc trzeba tędy płynąć.
Zobaczymy, może się wynurzy ktoś taki lekko opancerzony, kogo będzie można tutaj na punkcie C przyatakować. Ale Cleveland dostał. Mutsuki też. No, tłuką się tam nieludzko. Sam okręt, jeśli chodzi o ochronę przeciwlotniczą, jest średni, bez jakiejś mega rewelacji.
Our team has taken the lead.
Owszem, jak coś nad nami lata, to czym dłużej lata, tym częściej spada, ale wydaje mi się, że amerykańskie krążowniki są lepsze, jeśli chodzi o pelotki. Ale zlagowało. Ale też nie ma jakiejś mega tragedii już jakoś ostatnio w ogóle mi się wydaje, że chyba wzmocnili te samoloty, że trudniej się je strąca. Nie wiem, czy to tylko takie moje odczucie, czy faktycznie coś tutaj było zmieniane.
The enemy team has taken the lead.
W każdym razie na niższych tierach można tych samolotów porozwalać całkiem sporo, a czym wyżej, tym to idzie znacznie gorzej. Może po prostu samoloty mają więcej hitpointsów i robi się problem. A zobaczę, że jeszcze tutaj, jeśli chodzi o lotniskowce, to najmniej urozmaicone, zawsze wiadomo, że każdy kolejny jest na 100% lepszy od poprzedniego, dlatego no tutaj mogliby coś pourozmaicać, jeszcze chyba się za to porządnie nie wzięli. No zobaczymy, czy wpadnie. Nie, gościu zmienił kurs, ale no to jest koleżka, który może długo nie pożyć. Tutaj się tak wysforował kitakami. Zobaczymy, czy tu coś wpadnie. Mało, mało. Niestety schował nam się tutaj, chyba go rozwali ta Cleveland. Ale zobaczymy tutaj, tutaj już będziemy mogli z kimś powalczyć. No, zobaczmy, czy gościu nam wypłynie, czy nie. Nie, dorwał koleś nasz. Okej. Kogo my tu jeszcze mamy? Jeszcze jest jakiś jegomość. A opka sobie płynie. No, zobaczmy. Tutaj jak już macie wyższe tiery, no przynajmniej aktualnie jest za mało osób ogólnie do losowań, więc no często, gęsto będziecie, chcąc nie chcąc, na topce. Nigdy nie miałem bitwy, że grałem na przykład na dużo dziesiątek czy dziewiątek. Maksymalna liczba dziesiątek, jaką widziałem, to 4 na stronę, więc no jeszcze to nie jest tak, że wiecie, jak gracie na dziewiątki, to na przykład jest 10 dziesiątek i dwie dziewiątki. O kurczę, tutaj będziemy musieli zaparkować chyba, bo robi się nieciekawie.
Najpierw trochę postrzelamy tutaj. No dwa niszczyciele to już tłok. To już jest niewesoło. Jeszcze gościu się w nas bije, no ale wieje, więc spoko. Nie ma problemu. Dobra, ten koleś jeszcze tu jest. Spróbujemy go huknąć. Też chyba tam się gdzieś wbił. No właśnie, wszyscy tu parkują. Jeszcze parking się zrobił. Ale zrobiło się nagle ładne zagęszczenie. Dobra, jeden poszedł. Teraz spróbujemy tego. Ale zwolnił. No, to go uratowało. Ale i tak tutaj raczej nie ma szans, że tak sobie pływa. A może jednak zniknie. Hokus pokus i go nie ma. A kurczę, no szkoda. No szkoda. Tutaj kto płynie? Amagi. Dobrze, że jest już ładnie poryzany. Ktoś dostał 60 tysięcy dwóch salw. No jest to możliwe. O, gościu stoi. Spróbujemy w niego trafić.
Our team has taken the lead.
Dobra, mamy tutaj na szczęście, jest nas aż trzech. Więc no dosyć sporo. Ładnie dostał, no proszę. Udało się ładnie przymierzyć. No jeszcze ten niszczyciel chyba tutaj gdzieś próbuje kąsać. Albo to jakiś krążownik. Dobra. Nie, no jest niszczyciel. Zobaczymy, gdzie ten gościu będzie też płynąć tym niszczycielem. Troszkę tak tutaj ostrzej, w razie jakby znowu chciał strzelać. O, ten pancernik już schodzi. Tak jest. No, zapędził się tutaj. Te pancerniki to jest średnie miejsce dla pancerników, bardzo średnie. Tutaj raczej królują na tych wodach niszczyciele i krążowniki właśnie. Dobra, lecimy tu za nim. Spróbujemy użyć torped na Fuso i zobaczymy, czy się uda. Troszkę to ryzykowne, ale mamy całe życie, może nas na salwę nie zdejmie. Jak nas nie zdejmie na salwę, tutaj się wychylimy i będziemy mieć dobre pole do manewru. Dobra, jeszcze tego niszczyciela by się przydało zdjąć. No, koleś, dawaj, dawaj, no. Dobra, idealnie. Wreszcie zrobił manewr i go nie ma. Dobra.
I teraz mamy tego gościa.
Enemy destroyer foundered.
To jest już gruba ryba. Moglibyśmy strzelić na dwa razy. Pierwsze torpedy. Najpierw kursik. Może 4 działa. No to z 4 dział nas nie powinien zmieść. Jak zacznie robić zwrot, przydałoby się wtedy strzelić. Chyba że nie będzie chciał robić zwrotu. Wtedy walniemy go. No dobra, nie za bardzo robi. Dajemy, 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 dajemy. No niestety, o to kiepsko strzelił. Szybko, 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 szybko. Bo to jak widzicie, na polo strzału nie jest rewelacyjne. Poszły pierwsze, walimy dalej. Poszły drugie i kurczę, powinno być świetne kabum. Walimy ze wszystkiego, co mamy tego gościa. Ale fantastycznie, zobaczcie. Nie miał szans. To było tyle torped i
We've destroyed an enemy battleship.
masakra. Elegancko. No gościu dał ciała. Dał ciała tutaj ewidentnie. Nie wiem, na co liczył. Może myślał, że nie mam torped. Albo nie wiedział, co tutaj za uzbrojenie przenoszę, a naprawdę uzbrojenie jest konkretne. Tutaj dla tego okrętu nawet Yamato nie jest groźny, absolutnie. Zginąłby tak samo. O, dlatego no, trzeba się bać krążowników japońskich, zwłaszcza pancerniki muszą się ich bać. Amerykańskich troszkę mniej. A właściwie to 8, 7 tier, 6, no Cleveland jest takim spamującym, więc jak się tam uprze, to też może troszkę krwi napsuć. Ale i tak w większości wypadków się pancernikami rozwala te okręty bez większych tam strat. A japońskie właśnie na bliski kontakt są zabójcze. Zupełnie jak niszczyciela, może nawet bardziej, bo z tego względu, że niszczyciel to pancernik może o wiele łatwiej zniszczyć niszczyciel. Jak już trafi, to najczęściej tam już nie ma co zbierać. Druga sprawa, niszczyciele często, gęsto mają po prostu torpedy z <clears throat> mniejszą ilością hit pointsów, które zdejmują. Aż kurczę, muszę ryzykować teraz. Niestety. Na ten punkcik trzeba się tutaj udać. No właśnie, takie Nagato to nas może roznieść. Na strzępy. I to jest idealna odległość dla Nagato do walki z nami, bo on już strzela naprawdę całkiem celnie z tej odległości. My nie możemy użyć za bardzo torped. Sami go będziemy tak przez długi, długi okres czasu się z nim bawić.
No właśnie. I to jest problem. W ogóle jesteśmy w takiej kiepskiej sytuacji. Niszczyciel przed nami. Dwa pancerniki, jeden z przodu, drugi. O, coś jeszcze zostało? Jeszcze jeden niszczyciel gdzieś jest. Tam jest. O, wszyscy są tutaj, jest walka o punkt. No, spróbujemy tego gościa. A, kurczę, tutaj mogę dostać gdzieś z torped.
The enemy team has taken the lead.
No, o kurczę, jeszcze zdjęli mi tego gościa, no. Normalnie bym tutaj nie płynął, no ale jak nie popłynę, no i tak już przegraliśmy. No szkoda, kurczę, bo fajna bitwa się zapowiadała. Ale niestety. Niestety. O, ten gościu nas rozwali, jak przywali torpedami. To będzie miazga po prostu. Bo jest ładnie ustawiony. Po mnie. No niestety, może go jeszcze uda się rozwalić. Nie, nie udało się.
We're hull below the waterline.
O, jeszcze żyje.
We're flooding quickly.
O dziwo.
Problem solved, sir.
I co jest, kurczę, też go nie wpadło, nie rozwaliło? Sneak no gościu na ugryzku, no. No ludzie, dawaj, dawaj, dawaj. No. Jasny gwint.
Enemy destroyer blown up.
O kurczę jego. Kolejny koleś, no to on już nas dotnie. O, Sims, rozwali nas z samych działek. A tutaj spróbujemy, chociaż może tego się uda. Jest dosyć blisko, tak na przyszłość. No i Sims, niestety, już nas wyciórka. Kurczę, nie dotłukło go. Ech.
Our victory is in sight.
No i co, Sims, kończysz nas, co? Tak, niestety. Niestety, no tutaj na ostatku walka była naprawdę gruba, te torpedy nic nie trafią, bo poszły w ogóle nie w cel, więc bania. Dobra, moi drodzy, gościu zrobił unik i tyle. Zmienił kierunek, taki to unik. Dobra, pokażę teraz, jak się bitwa skończyła i będę się z wami żegnał. Okej, niestety, niestety porażka, a szkoda, bo bitwa naprawdę była, wydaje mi się, dosyć ciekawa, zwłaszcza tak na Fuso, a tak bania. Ale okręcik bardzo fajny, polecam wszystkim serdecznie. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.